Miałem cudowny sen po prostu, jest taki bogaty, bardzo muszę szybko go opowiedzieć wam, bo zapomnę. Między innymi chodziło o podróżowanie w czasie, w liniach czasowych, skaczenie po tych liniach czasowych. W niektórych mam samochód, w niektórych mam stary samochód, w niektórych podróżuję pociągiem, w niektórych autobusem. <laughs> Coś niesamowitego. W każdym razie, wracając do snu, dostałem od sąsiadki jakieś stare ciuchy, żeby rozdać je po prostu biednym ludziom i mnóstwo tych było tych walizek i różnych tam worków. I drugi sąsiad pomagał mi to zanosić jakby na dworzec, który był opodal naszego bloku, gdzie mieszkaliśmy wtedy. No i zbieramy się z tymi gratami. Tam są cztery potężne walizki. On wziął dwie walizki w jedną rękę, dwie walizki w drugą rękę i one były na kółeczkach i się przesuwają. Ja znowu z tyłu idę z tymi workami, żeby po prostu je zawieźć, te rzeczy do takiego ośrodka, gdzie po prostu można podzielić się rzeczami. I on stoi przed tym dworcem i patrzy i mówi, woła do mnie, ale tu nie ma dworca. I ja patrzę i patrzę, nie ma dworca. No właśnie do pieca dokładałem. Nie ma dworca. A przed chwilą był dworzec, słuchajcie. Czyli dosłownie przed chwilą był tam dworzec, stał od wielu lat, a teraz go nie ma. Jest po prostu, zniknął, jest po prostu trawnik i dalej nieopodal są domki jakieś jednorodzinne i po prostu nie ma dworca. I pytamy się tam w koło ludzi, słuchajcie, gdzie jest dworzec? Przenieśli dworzec jak linię kolejową, a taka pani przeszła z pieskiem i mówi, ale tu nie ma dworca w ogóle. I my tak rozmawiamy ze sobą i no przecież był tu dworzec i on taki zestresowany cały, ja wiedząc o tym, że już znam tą sytuację, że nieraz tu jest dworzec, tam już go nie ma. Poszliśmy obok do takiej kawiarni na herbatkę i siedliśmy sobie. I jesteśmy na tej herbatce i wychodzimy. Siedzimy sobie na tej herbatce, właśnie rozmawiamy na temat tego, wszyscy w koło mówią, że tu żadnego dworca nigdy nie było. A my jesteśmy przekonani, bo mieszkaliśmy tutaj wiele lat i ten dworzec tam był. Taka dziwna sytuacja. I wychodzimy z tej herbatki. No i mówię, no to trudno, to zamówimy taksówkę. No i idziemy w stronę tego miejsca, gdzie był ten dworzec wcześniej. I patrzymy, ale tam nie ma dworca, ale są jakieś potężne słupy i schody. I wyobraźcie sobie, że jest dworzec, ale jest kolejka taka, jak w Chinach, w Japonii są te jednotorowe takie potężne pociągi. I jest to na podwyższeniu bardzo wysoko.
I to powstało, bo myśmy znowu przeskoczyli linię czasową i to powstało po prostu w momencie, jak piliśmy herbatkę. Po prostu przenieśliśmy się jakby do innej linii czasowej. No, muszę wam to jakoś streścić, bo tego było tam mnóstwo rzeczy. <laughs> No i w każdym razie pchamy się po schodach do tego dworca i sen się urywa. Nagle pojawiam się w Chinach i jestem w sklepie chińskim. Po prostu różne rzeczy tam są, i elektroniczne, i coś tam. I zaprzyjaźniam się z takim, bo chodzi taki piesek po Rottweiler, taki podobny do poprzedniego mojego psa. I pomyślałem, wow, ty jesteś taki podobny do mojego psa. I wygłaskałem go tam, wycałowałem tego pieska. A okazuje się, że to była suczka. I przy kasie spotkałem tą panią, którą był ten pies. I ta pani coś tam mówiła, po polsku coś powiedziała. I mówię, o, po polsku pani mówi. No bo ja jestem Polką, z mężem razem gramy w Xbox i bez przerwy tam nie mamy czasu w ogóle i na życie i w ogóle tak nie możemy się jakoś z tego pozbyć. To jest straszny nałóg dla nas. A ja mówię, no to przyjedźcie do mnie na wieś, nie? Posiedzimy sobie. No bardzo bym chciała, bardzo bym chciała. I wyobraźcie sobie, że płatność tylko była nie gotówką, tylko kartą. I wychodzimy z tego sklepu. No i to jest niesamowite, co tam zobaczyłem. To nie było zwykłe miasto jakieś chińskie. To było miasto jakby pięciowymiarowe. Czyli ulice nie wyglądały tak jak teraz, tylko wyglądają ulice, że jedziesz prawo, prosto, do tyłu, wiesz, w lewo. Nie, po prostu jeszcze były pionowe ulice do góry i w dół i na dół. I wszystko się jakoś poruszało tak, że nie było żadnego przyciągania ziemskiego, nie było żadnej grawitacji, po prostu wszystko jakoś się poruszało w tak. To było tak skomplikowane miasto. Ja mówię, a gdzie ty mieszkasz? A ona mówi, no jakieś tam 5 kilometrów stąd, ale to jest bardzo daleko. Także takie miasto doświadczyłem, coś niesamowitego. To jest właśnie podróżowanie w czasie, na liniach czasowych, skaczenie. I każdy z was to robi. Muszę się umyć. Każdy z was to robi. Robicie to na okrągło. A jak jesteście przemroczeni różnymi substancjami, albo jak jesteście bardzo przywiązani do tej linii czasowej, czyli bez przerwy oglądacie wiadomości, jesteście po prostu zmanipulowani tymi wszystkimi programami, które nas otaczają, no to nie macie do tego dostępu, bo za każdym razem wasza świadomość tutaj powie wam, nie, no to jest jakieś nieporozumienie, coś, ty nie wiesz, takie bajki. No i właśnie nie możecie przez to podróżować w tym czasie. To jest tak niesamowite. No. Zdałem sobie sprawę, że ja to robię chyba od zawsze.
Tylko przez jakiś czas byłem jakby ogarnięty różnymi tutaj programami i nie miałem do tego takiego dostępu jak teraz. A teraz po prostu uwolniłem się jakby od tych wszystkich rzeczy. Zacząłem przebywać sam w ciszy, w ciemności, nieraz w samotności. I to mi pozwoliło na to, żeby odkryć siebie bardziej. Bardziej otworzyć siebie na to wszystko. Niewątpliwie też bardzo duży aspekt w tym sprawiają grzyby, które stosowałem, amanitę muskarię, ale zawsze tylko staram się, żeby to tylko był jeden miesiąc w roku, w październiku i koniec. I to wystarczy w zupełności. Bo później cokolwiek robisz ze sobą i jeszcze bardziej, to już jest też nadużycie. To też jest kolejny znowu nałóg. <laughs> Także to już nie to. I wtedy też znowu odbierane są ci jakieś moce. Także wszystko musi być w równowadze. Do czego dążę bez przerwy i zmieniam swoje życie po prostu. Te sny były tak rozbudowane. Wiecie, tam było jeszcze wiele innych wątków. To nie było tylko to, co wam opowiedziałem. Dobra. Idę herbatkę sobie zrobić. Trzymajcie się. Pa, pa. Miłego dnia.